Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś mamy czwartek, jestem już po lekcjach i postanowiłem przyjechać po raz kolejny tą wodę no kill, spróbować złowić coś większego. Mam ze sobą znów tego pikerka. O. Tym razem zaklipsowałem się w jednym miejscu, będę tam cały czas łowił. O, w sumie mogę Wam pokazać gdzie. O, mniej więcej w tamto znaczy w tą stronę rzucam, jestem zaklipsowany na... Nie znam internetu, ja nie mam miary w oku, nie wiem na którym metrze, ale mniej więcej na środku stawu. Nie jest dzisiaj najlepsza pogoda, może dla ryb jest, ale dla mnie do łowienia nie jest. Ale postaram się coś złowić, bo pada deszcz, wieje wiatr, ale parasol mam, więc wytrzymam. I co? Łowię na pinki, zanęta to znowu mieszanka, mieszanka zanęty Dragon Tactomix, nie, Method Mix, coś takiego mam tutaj, o, Tactics z zanętą Lorpio Perfect Mix, ciemną. Niestety tej zanęty ze sobą nie mam, ale została mi z poprzedniej wyprawy. I co? Rzuciłem sobie dwa koszyczki, żeby, znaczy dwa podajniki, żeby podnęcić. Teraz już trzeci rzut zostaje w wodzie i czekamy, może akurat uda się coś złowić. Zaraz Was nakładam na szelki i próbujemy coś złowić po prostu. Właśnie będę ściągać zestaw i pokażę Wam, jak robię to, co rzucam do wody, zanętę i tak dalej, jak przyczepiam. Na razie dwa rzuty bez ani jednego szturchnięcia, ale to co mam jeszcze ponad 3,5 godziny łowienia, więc bardzo dużo. Pogoda też myślę, że na ryby jest fajna. Tylko że jest trochę zimno, ale to nie przeszkadza zbytnio. O, jak widzicie, mam tutaj ananasa, dumbbellsa i pinki. Pinki oczywiście do zmiany, bo już się nie ruszają. I mam je tu w takim pudełku. Coś takiego. O, jeszcze trochę tych pinek mam. Może zrobię wam to. Myślę, że tak będzie lepiej. Żeby mi się tylko nie wysypały. I co, zakładam czerwone pineczki. Nie wiem, czy mnie na pewno dobrze słychać, bo dosyć mocno pada ten deszcz i parasol mi się obija. Zakładam pinki tak, żeby się ruszały.
Ananasa nie zmieniam, bo dumbbellsów nie trzeba zmieniać. One ani nie tracą swojego zapachu, ani koloru, ani nic. To teraz tylko te pinki schowam. I jak mam tutaj podajnik, o, to przynęta leci tu, bardziej na dole, znaczy bardziej po prawej stronie tej foremki, ponieważ to jest tak zrobione, że tutaj jest, o, tu jest miejsce, a tam nie ma jakby i trzeba bardziej na dole to trzymać. I co? Po prostu odciskam teraz. Zanętę teraz mam dobrze przygotowaną, bardzo fajnie się odciska. O, jak widzicie. I takie coś leci do wody. Mam nadzieję, że coś zobaczycie. Tak jak mówiłem, mam zaklipsowane, cały czas będę rzucał w to samo miejsce. O. I teraz tylko przyciągnąć to trochę do podpórek. No i gotowe. Tak to będzie, tak wygląda dzisiaj moje łowienie, cały czas w tym samym miejscu, nie jak ostatnio, że zmieniałem sobie co jakiś czas. Żeby jak już ta ryba podejdzie, żeby tam została na stałe. I co, ja teraz tą żyłkę naprężam i czekamy na jakieś branie. Mamy jakąś rybkę. O, dam wam trochę wyżej. Ładne branie i coś siedzi. Coś chyba małego, ale coś siedzi. Może to karpik. Teraz już nawet ładnie walczy. Zobaczymy. Co, ale coś na pewno siedzi. O, i puścił przy samym brzegu. Był to najprawdopodobniej jakiś większy karaś. Ale naprawdę ładnie walczył pod koniec. I co? Próbujemy dalej. Mam nadzieję, że widzieliście jakąkolwiek akcję wędki, bo nie patrzyłem, jak ustawiłem telefon. I co? Ja czekam dalej i próbujemy. Mamy chyba rybkę. Branie było, ale czy ryba na pewno jest, to nie wiem. Jakby była, to coś małego. O, niechcący je zluzowałem, musiałem sobie komin zniżyć. Ładnie wali, ale to chyba karasek. Malutki karasek. O, karasek. Tylko zmieniłem krewetkę na ananasa Dumbbellsa i jest karasek.
Ja was tu trochę zniżę. Coś takiego. O, może lepiej go złapię jakoś. Taka rybka, co odhaczamy. O. I powiem wam szczerze, że już dwa razy się tutaj wywaliłem. Więc ja go może lekko rzucę. Nie bądźcie na mnie źli. Bo naprawdę tutaj podejść to już duże prawdopodobieństwo, że się skąpię. A w taką pogodę nie chciałbym się skąpać, bo zanim ja wrócę do domu, to już by mi nogi odmarzły. No i co? Robię zestawik po raz kolejny. Mam nadzieję, że weźmie jakiś karp. Albo jak chciałbym też bardzo amura. Amura, sumy też tutaj są, chociaż na sumę jest małe prawdopodobieństwo tołpyga. Ale najwięcej jest karpia, karasia, leszcza. Chociaż leszcza jeszcze na tym akurat stawie nie złowiłem. Krąpia i płotki, bo krąpia i płotkę też ostatnio łowili. O, tam na stanowisku łowili krąpia i płotkę i leszcza dużo na bata i na tyczkę. Moi znajomi. A na fiderka same karasie, karpie. Ale i tak, z takimi rybkami też jest zabawa. Ja już nie będę więcej przedłużał, robię zestaw i zarzucam i czekamy znowu, może uda się karpika złowić. Mamy karpia, najprawdopodobniej karpia. O, wędka się ładnie gnie. Branie było ostre, całą wędką pociągnęło. Powiem wam szczerze, teraz tylko, żeby do tej wody nie wpaść przy podbieraniu i będzie dobrze. O, najpierw go sobie przyciągnę. Chyba to jest karp. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, karp. Karp pełnołuski, karp sazan, jak zwał, tak zwał. O, ładnie walczy. Jest, mamy karpika w podbieraku. A więc co? Wypad już udany. Chociaż jest to dopiero początek. Ale już jest udany. O, karpik na macie już. Płynął do brzegu, więc nie było z nim <laughs> żadnych problemów. A szkoda, ja lubię sobie pociągnąć rybkę. I co? Tutaj się chyba najprawdopodobniej zaczepił o podbierak. Ja nie lubię, jak te płetw tych karpi. O, już odczepiony. I co? Atomowe branie. Raz go zmierzymy, obstawiam gdzieś koło 26 cm. Taki liliputek.
Zobaczymy. O, 34 cm. Mam nadzieję, że cokolwiek zobaczycie. 30, a nawet 30, nie, 34. Taki karpik. O, ładna sztuka. I co, ja go odhaczam i wraca do wody. Dzisiaj wypuszczanie karpia z podbieraka, a nie z ręki, ponieważ ten brzeg jest naprawdę śliski. O, karpik się troszkę rzuca, ale to nic. Ładnie popłynął. A jednak nie. O. Zaczepił się o podbierak. I też właśnie nie lubię tego w tych zwykłych podbierakach, ponieważ tej płetwy karpi i karasi się nieźle czepiają. O. Już wyczepiony. Mam nadzieję, że ładnie popłynie. No niestety, jak widzicie. Może tego pójdzie? No niestety. Trzeba go znowu wziąć. I powiem wam, że to nie będzie takie łatwe. Jednak jestem zmuszony go wypuścić z ręki, najwyżej się skąpię. Ale zobaczcie, ładny złoty. Strasznie mocno się te karpie czepiają. Raz, żeby nic się karpiowi nie stało, musiałem odciąć siatkę. Zobaczcie, takie coś. Maluszek. Puszczę go tutaj. Tutaj może nie jest też taki brzeg. Poszedł. I tutaj będę puszczać te karpie. O, widać było, jak trzciną ruszył. Co robię zestaw i próbujemy jeszcze coś złowić, bo taka pogoda musi mi wynagrodzić ładnymi rybkami to, że siedzę w takiej pogodzie. To próbujemy dalej. Najprawdopodobniej mamy coś małego. No ale mamy, no to najważniejsze. Rybki dzisiaj dopisują. Albo mamy coś małego, albo nic nie mamy, ale najprawdopodobniej jest coś małego. O, pewnie karasek. A jak? Karaś. Jak na razie wszystkie rybki na ananasa. O, jest karasek.
I co, ładne, grube są te ryby. Nie jestem pewien, ale chyba teraz karasie mają tarło. Ale nie jestem pewien, więc nie wiem. O, karasek odhaczony. Taki, nie wiem, z 15-20 cm maksymalnie. Ale raczej taki pod 15. Co wraca do wody. Nie będę tu podchodził, tak jak mówiłem, bo nie chcę wpaść. I co, ja próbuję dalej. Cały czas ananas króluje. No i tak to wygląda. Leciutkie brania tych karasi. Za to ten branie karpia atomowe. Jednego karasia wam nie nagrałem. Był malutki, ale branie miał naprawdę jak karp. Całą wędką pociągnął. Myślałem, że nic nie ma, jest karaś. Znaczy był karaś. I co? Ja robię dalej ten zestawik. I próbujemy coś większego może w końcu złowić, a nie te karpiki 30-40 cm, tylko na przykład jakiś sprzed paru lat zarybienia, jak w ogóle jakiś tu jeszcze został i dziadki nie zabrały do jedzenia. No i co? Próbujemy. Dopiero od tego roku ten staw jest no kill, więc też na pewno tych większych ryb jest tutaj malutko, więc jak już się złowi, to naprawdę ma się farta. No i co? Ja robię zestaw, próbuję dalej coś złowić. Widzimy się najprawdopodobniej przy kolejnym holu. Właśnie sobie do mnie przypłynęły łabędzie. Trochę się obawiam, żeby nie podpłynęły blisko, bo łabędzie są dosyć agresywne. Ale jak widzicie, odpływają spokojnie. Jeszcze nie te czasy, żeby pływały z małymi, więc nie są agresywne. I co, jedno branie przed chwilą było, teraz są jakieś pojedyncze szturchnięcia. Branie niestety nie wcięte. I tak sobie czekam. Jak na razie ten jeden karpik, parę karasków i tyle. No ale mam nadzieję, że jeszcze coś się wydarzy. Mam około 1,5 godziny łowienia, jeszcze może troszkę więcej. No i co, tak to dzisiaj wygląda. Tak jak widzieliście pierwsze dni na tym łowisku, zarówno tutaj na tym no kill, jak i na tym, co łowiłem w pierwszych odcinkach ogólnie z tego PZW łowiska, były najlepsze, potem z dnia na dzień gorzej. Szczęście, że dzisiaj udało się złowić tego karpika chyba przedwczoraj ani jednego karpia nie było, były same karaski. Jedna spinka karpia. Dzisiaj był jeden karpik i właśnie było jedno branie karpiowe, jeden karpik na brzegu, więc żadnej spinki. I co, ja tu jeszcze czekam, może coś się wydarzy. Teraz mam zarzucone na dumbbells halibut plus 3 czerwone pinki. I tak sobie czekamy. Nie ma co się poddawać, pogoda nie rozpieszcza, ale mam parasol, więc nie jest źle. Mam nadzieję, że jeszcze coś nas zaskoczy dzisiaj, jakaś większa ryba albo jakiś nowy gatunek. I co? Nie zostaje mi nic, tylko czekać.
Chciałbym wam nagrać branie, bo coś tam ciąga. Może tym razem się uda. Muszę jakoś usiąść tak, żeby było dobrze widoczna szczytówka. I może akurat się uda coś nagrać. Fajnie ciągało przed chwilą. I zobaczymy. Może akurat. Na pewno to nie było branie karpiowe, bo karpie tutaj biorę całkowicie inaczej. Ale było branie, zawsze to jakieś urozmaicenie odcinka. O i właśnie ten czerwony punkcik w lewym dolnym rogu to jest moja szczytówka. Zobaczymy. Przez chwilę coś tam ciągało. Jak zwykle włączyłem nagrywanie i koniec. Ale może akurat. Też zmieniłem trochę pozycję wędki, dałem, żeby szczytówka była przy samej tafli wody praktycznie. Żeby każde najmniejsze pociągnięcie było nawet widać. Może coś to zmieni, może akurat uda się jakąś małą rybkę złowić, która ledwo co ciągnie. Nie wiem. Ale jak zauważyłem, to u mnie na łowiskach to nic nie daje, chyba że bardziej stabilnie się wędka trzyma, chociaż to też nie zawsze zależy od pogody. No i co? Tak poczekam jeszcze parę minut i widzimy się, jak znowu zacznie ciągać. No jak widzicie, dzisiaj dosyć słabo. Pogoda też jeszcze gorsza się zrobiła, teraz deszcz ze śniegiem zaczął padać. Mam jeszcze około 20 minut łowienia, więc jeszcze wszystko może się wydarzyć. No ale też złowiłem jeszcze jedną wzdręgę, tego też wam nie pokazywałem, na dumbbellsa skorupiak. I co? Chciałem wam powiedzieć, że jak na razie był odcinek tylko z tego stawu i tam z ostatniego, więc mam tutaj jeszcze do odłowienia ten staw. Tu jest taki największy staw, znaczy największy, najgłębszy. O. Tu też są ładne rybki podobno. Tołpygę 36 kg w tamtym roku złowili. 34 albo 36 kg na tamtym stawie. Więc naprawdę ładnie. I mam jeszcze... Tutaj są lasy. Tam o, są lasy. I tam są jeszcze takie trzy troszkę bardziej dzikie stawy, też należące do PZW. I tam są naprawdę ładne liny, wzdręgi i szczupaki oczywiście, co w maju będę tam chodzić. Jak tylko będę mógł wyjść, to od razu będę szedł tam.
I co, ja tu jeszcze chwilę czekam. Może akurat coś się wydarzy. Pokażę wam teraz, jakie przynęty dzisiaj miałem. Chociaż nie jest to nic nowego. Mam tutaj skorupiaka właśnie. Dumbbellsy skorupiak. O. I zobaczcie, tak mało dumbbellsów, a jednak jeszcze ani jednego nie straciłem przez tyle czasu łowienia. Tutaj są krewetka. Białe dumbbellsiki, te są o rozmiar mniejsze. Tamte były ósemki, te są siódemki. O, dosyć ciężko to się otwiera jedną ręką, jeszcze na wędkę muszę patrzeć co chwila. O, coś takiego. 7 mm krewetka, to są naprawdę śmierdziuchy na razie, te dwa, co wam pokazałem. Tu jest halibut, też taka klasyka. Oj, są jedne mniejsze, jedne większe, 7 i 8 mm. To też jest śmierdziuszek taki. Naprawdę ładnie na niego biorą karasie. O, to zaraz posprzątam. I ananas, smak zapewne przez każdego znany. Żółty dumbbells. Też te wszystkie dumbbellsy są pop-up. W sumie nawet nie będę otwierać, raczej każdy wie, jak wygląda to. Naprawdę, najlepsze brania dzisiaj są na to. Wszystkie rybki były zrobione na ananasa i tylko ta wzdręga na skorupiaka. Pineczki, czyli nic nowego u mnie. O, tutaj może wam pokażę. Chciałem wypróbować i dać te pinki tutaj razem z zanętą, czy przeszłyby trochę zapachu tej zanęty, jednak to i tak nie działa. Kukurydza. No i to tyle. Mało przynęt, a może akurat jakbym jakieś nowe smaki wypróbował, może lepiej by było. Nie wiem, jakiś czerwony robak, nowe smaki dumbbellsów. No ale i tak, jak na taką pogodę, jestem sam na wszystkich łowiskach, więc konkurencji nie miałem za dużej i udało się zająć, można powiedzieć, pierwsze miejsce z złowionych ryb, bo nikogo innego nie ma. No co, tak to dzisiaj wyglądało. Jeszcze chwilę czekam, może akurat się coś uda złowić. I zaraz widzimy się przy ostatnim wyciąganiu wędki. Może akurat będzie jakieś branie jeszcze. I zobaczymy, co to będzie już do końca. Mamy jakieś branie na pineczki. Może akurat uda się na koniec coś złowić. Zarzuciłem jeden rzut, już tu jestem spakowany, jak widzicie. Bez zanęty na same pinki. I coś tam podskubuję. Może akurat coś na koniec się uda złowić. Zobaczymy. Zapewne była to jakaś wzdręga albo karaś.
Chyba nic nie ma. O, nie ma nic. A więc co? Ja dziękuję wam za oglądanie. Dziś odcinek może nie był za ciekawy, ale zauważyłem na koniec, że przy samym brzegu, o, przy samym brzegu, może zobaczycie, jak rzucę. O, może widzieliście. To mniej więcej taki 8 metr, 10. Tutaj ryby stały, nie tam gdzie ja łowiłem, tylko właśnie tutaj na bardziej płytkiej wodzie ryby stały. Więc na pewno będę musiał się tu jeszcze wybrać z batem. I to na pewno nie raz, bo jeden raz o niczym nie świadczy, jeśli na przykład coś nie złowię. Tam jeszcze jest jeden staw. O, on nie podlega pod PZW. Jest to taka woda, która kiedyś była PZW, lecz już nie jest. Chociaż też nie do końca można tam łowić, ale jeśli nikt mnie nie wygoni, to będzie można. Są tam podobno piękne wzdręgi, piękne liny, piękne karpie, ale żeby dorwać się do tych karpi, to naprawdę trzeba się napracować. Tak jak mówiłem, z tamtej strony, o tam daleko, są też jeszcze 3 stawy podlegające pod PZW, na które na pewno jeszcze będziemy musieli się w tym sezonie wybrać nie raz, żeby zbadać te łowiska wszystkie. Bo tak jak pewnie wiecie, mam kartę od 3 tygodni, jeszcze tych łowisk nie poznałem do końca. Za jakiś czas też będę musiał się po raz kolejny wybrać na ten leśny staw, może ryby się jeszcze bardziej odpaliły, ale chwilowo nie ma na to czasu. No i co? O, zobaczcie, kaczka sobie przyszła. Też pływały sobie dzisiaj obok mnie łabędzie. Teraz są na tamtym stawie. O, widzicie łabędzie. No i co? Ja już kończę. Tak wyglądało dzisiaj moje stanowisko. Tu miałem wszystko narzucane pod parasol, żeby mi nic nie zmokło. Jedyne co ucierpiało to mój rower. Ale nic mu nie będzie, to tak stary rower, że takie coś mu nie przeszkadza. I co? Ja dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ktoś dotrwał do tego momentu. Jeśli dotrwaliście, to zapraszam was na moją grupę na Facebooku Kamil Podłoga Fishing Team. O kurczę, znowu bym się tutaj wywalił, zobaczcie. Kamil Podłoga Fishing Team na Instagrama, Kamil Podłoga Fishing. Bo na Facebooku są zazwyczaj szybciej posty o filmach, że będą filmy, a na Instagramie raz na jakiś czas jakieś zdjęcie z wyprawy, coś takiego. Też zawsze warto wiedzieć. I co, możecie mi też na Messengerze pisać. Też Kamil Podłoga Fishing, swoje nazwy na Instagrama też chętnie wbiję, zobaczę. Jeśli macie wędkarskiego Instagrama i co. Ja dziękuję wam za oglądanie jeszcze raz. Do następnego razu. Cześć.